W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję za ten poranek, za to, że mogę wstać i zacząć wszystko od nowa. Dziękuję za pokój, który przychodzi od Ciebie i którego tak często sam sobie nie potrafię dać. Dziękuję za ludzi, za którymi żyję i pracuję, bo przez nich uczysz mnie cierpliwości i miłości. Dziękuję za trud, który pomaga mi wzrastać i odkrywać moje braki. Dziękuję za Twoją obecność, która nie zawodzi. Proszę Cię dziś o łaskę wytrwałości, gdy coś pójdzie nie po mojej myśli. Proszę o delikatność w słowach, by nie ranić, ale budować. Proszę też o odwagę, by zrobić dobro tam, gdzie łatwiej byłoby przejść obojętnie. Proszę, otwórz moje serce na Twoje działanie w prostych sprawach. Pomóż mi dziś być człowiekiem nadziei. Święty Jan od Krzyża powiedział: gdzie nie ma miłości, wnieś miłość, a znajdziesz miłość. To zdanie pokazuje mi, że zmiana świata zaczyna się ode mnie, a nie od innych. Uczy mnie, że odpowiedź na chłód nie jest dalszym chłodem, ale ciepłem. Przypomina, że to, co daje, często wraca, choć nie zawsze od razu. Pomóż mi dziś, Panie, wznosić miłość tam, gdzie jej brakuje, nawet jeśli będzie to trudne. W Ewangelii według świętego Mateusza czytamy: według wiary waszej niech się wam stanie. To słowo przypomina mi, że wiara otwiera przestrzeń, w której Ty działasz. Uczy mnie, że nic nie jest zbyt małe, by oddać to Tobie z zaufaniem. Pokazuje też, że Twoje odpowiedzi przychodzą często wtedy, gdy odważę się poprosić. Pomóż mi dziś wierzyć spokojnie, bez napięcia, ale z ufnością. Uczyń moje serce gotowym na Twoje dotknięcie. Boskie serce Jezusa, ofiaruję Ci przez niepokalane serce Maryi wszystkie modlitwy, sprawy, prace i krzyże dnia dzisiejszego jako wynagrodzenie za nasze grzechy. Łączę je z tymi intencjami, jakich Ty za nas ofiarowałeś się na krzyżu i nieustannie ofiarujesz się na ołtarzach całego świata. Ofiaruję Ci je za Kościół Święty Katolicki, za Ojca Świętego Leona i na wszystkie intencje na ten miesiąc i dzień wyznaczone. Pragnę też zyskać wszystkie odpusty, jakich dostąpić mogę, i ofiaruję je za dusze w czyśćcu cierpiące.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Gabrielu Archaniele, który byłeś zawsze zwiastunem dobrej nowiny, dopomagaj nam do spokojnego przyjmowania wszelkich wieści, byśmy nigdy nie ulegli panice, a zawsze umieli zaufać Bogu, którego łaską jesteśmy umocnieni. Przyczyniaj się także do tego, aby oznajmiana nam prawda stawała się dla nas jasna i zrozumiała, byśmy umieli przyjąć to, co Bóg w swej dobroci nam objawia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.